Stój, nie ruszaj się. Ręce do góry. Co masz w torbie? Co masz w torbie? Mów, co masz w torbie. Oddawaj pieniądze. Albo mój czarny kolega zrobi ci krzywdę w tyłku. Leżeć, nie wstawaj. Zaraz zawołam Władka. Wiesz, jak na niego mówią? Mówią na niego Władek Wycior. Wiesz dlaczego?
<laughs> Wycior.
Nie wstawaj. Władek, chodź tu. Jest kolega do przeczyszczenia. Możemy go obrabować.
Jaki cwaniak.
Ten, co leży. Władek.
Możemy go obrabować, nie?
Wyciągaj wycior. Wyciągaj wycior. Och, kurde, nie. Co robimy z kolegą? Co robimy z kolegą? Władziu?
Leży. Jeszcze czarny. A nie, on nie jest czarny. Ma czarne nogi.
Hmm? Fajne Nike, jaki rozmiar? Jaki rozmiar?
O kurwa, co?
Co? Co to jest?
Nie! Idę zanieść.
Się zesrał!
Weź, bo kolegów zawoła i będzie lipa, kurwa.
Turek wyciągnie zaraz broń.
<laughs>
No i co robimy? Daruję mu życie czy nie?
No, bo zawoła kolegów i to będzie lipa wtedy. Nie ma co sobie wrogów tworzyć.
Dobra. Zostawimy cię. O, kurde. Ze strachu, ze strachu walnął kloca, kurde.
Zadymił to, pa, jak ma ten dom teraz, nie? Teraz ten dom wygląda na przetwórnię marihuany.
No, teraz to ta.
Ej, broń ma!
O lol.
Schowaj tę broń, albo cię zabiję.
Co jest?
On broń ma, jak jej nie schowa, to go zabiję.
O kurwa, co się dzieje? To miał być spokojny ten. Strzelasz do niego?
Schowaj broń.
Ty do niego mówisz?
Ta. Jak nie zejdziesz na dół i nie schowasz broni, to cię zabiję tam.
Gdzie on jest?
Nie schodzisz? Dobra. Nie, no, trzeba go zabić.
Dobra.
Tylko nie wchodź le- najlepiej tam.
Dobra. Jakoś go wykurzymy?
Właśnie jak? Mam pomysł. Wejdę do bu- budynku naprzeciwko i przez okno go zabiję.
Żeby coś nie jechało tylko tutaj. On tutaj tupie.
Widzę go.
Jak zaczniesz strzelać, to może zacznie zbiegać, to ja go ten...
Kurde.
A się patrzy tutaj?
Mhm. <clears throat> Znaczy ja go co jakiś czas w oknie widzę.
Ta broń to automat, czy nie?
Ta, może zmienić na F. Tryb, tryb.
Tutaj tupie, słyszę go. Co, strzelasz do niego?
Kurde, no wiesz, no dwa okna są tylko, on się chowa.
Kurde. Widziałem go chyba na tym, na... O kurde.
Dzień dobry.
Janusz, uważaj. Nie idź na górę. Albo idź.
No dobra. Mam się
Tam Mikołaj siedzi. Nie, co ty.
Zabiłem!
O, stary, no to masz część lutu. No załatwił go.
Ale nic nie miał.
Ja niemożliwe, miał broń na pewno.
No właśnie nie wiem.
Eee.
No jego pech nie schodził. Nie będziemy się kurwa cackać z jakimś typem.
No. Dzięki za pomoc. <laughs> A kurde.
Wbieg, zabił go.
Stary, przyszedł jakiś Janusz. O, dzień dobry. I poleciał, zabił kolesia.
Macie apteczkę? Wiecie piosenkę jeszcze?
Jeszcze raz.
Apteczkę.
O, ja nie mam. Mamy tylko lecznicze ziele.
No, to to ja mam trochę.
Dawaj, dawaj, graba, przerabiamy.
No przerabiam. Nie mogę broni schować, jak przerabiam.
Ja idę okraść jego wóz.
A Graba, skoro ty nie jesteś w rebelce, to skąd masz broń?
Znalazłem.
Tak.
Wow. Co tam się dzieje?
Wow.
Ja pierdzielę. To ty?
Ta, przebiłem mu opony.
Nie wiem, wbiłem na górę.
A. To uciekł na górę. Czy weź powiedz, że wszystko okej, że tam ktoś wjechał. Wszystko dobrze?
Opony mu przebiłem.
Ale któremu temu, co zabiliśmy?
Ta, no.
Bo to może Janusz przyjechał. A to nie był wóz Janusza?
Nie, tamten. A no już to nie był twój chyba, nie?
Kurwa. To hamuj.
Ciężarówka. <laughs>
Nie, ciężarówka nie. Kład miałem tylko.
No, przebiłem opony.
Ej, coś przyjechało, czy nie?
A to czekaj, może otwarte jest.
Nie, to tamten. Nie. Nie jest otwarta.
A, okej. A macie wytrychy?
Nie, nie mamy. Tu jesteśmy pokojowymi handlarzami leczniczego ziela, a nie. Ej, coś jedzie chyba.
Nie, cały czas słyszysz zapalony silnik tej, tej ciężarówki.
A. A nie możemy go zniszczyć? Ostrzelać tak, żeby wybuchł?
No możemy.
No to czemu tego nie zrobimy?
No to zara, jak przetworzymy.
Dobra, ja
Jak przetworzymy to, żeby wybuchła wtedy, bo
Ściągniemy trochę uwagi, niepotrzebne.
wszyscy, no, wszyscy będą wiedzieć, kurwa.
Wszyscy będą wiedzieć, kto tym kurwa miastem rządzi.
Janek w... Za dwadzieścia minut restart, to nie będziemy robić nic.
A kolesiowi się nie uda. Ej, niszczymy ten? Zniszczmy ten samochód może.
Aha, właśnie. Czekaj, jest tu bak jakoś na widoku?
Można bak zniszczyć?
No tak patrzę tylko.
Cześć, żeby to nie wyjebało, wiesz, nas nie zabił.
No właśnie, ja nie chcę za, za blisko stać, nie? <laughs>
To może on nie wybuchnie.
Ktoś jedzie.
Dobra, wsiadamy ten, spierdalamy. O kurde. Co to?
Janusz.
Sprawdź już to.
<laughs>
Albo wiecie co, rozwalcie to koleś straci sto trzydzieści tysięcy.
E, czekaj, kurde, bo słabo ten. Jeszcze raz powiedz.
Bo już nie będzie można tego ten.
Tylko to coś nie chce wybuchać. Tędy. O.
Wow!
Poszło!
Ale urwał!
Stracił sto trzydzieści tysięcy plus jeszcze towar.
No. Janusz, kadetem teraz! Dawaj kadetem!
Eee, sto trzydzieści tysięcy koleś stracił za ten samochód. Eee, bo już się go nie da wyciągnąć, jak się rozwali.
Bardzo dobrze. Trzymaj się, Januszu, w laczkach.
O dobra, to K- kary się resetują i T P wszystko. <clears throat>
Nie ma, kurde.
To teraz masz.
Nie masz pieniędzy? Serio nie masz pieniędzy? A ty masz kasę? Pokaż.
Też pusty jestem, nie martw się, graba.
Ojej.
Nic nie macie?
Też nie mają. Ojej.
Jak to bez kasy? Co tu robicie bez kasy?
Ale nie zabijajcie bez ostrzeżenia, co nie? Bo za to może być ban z tego co wiem.
Uwaga, zabijam.
Nie, że jeżeli czegoś tam nie zrobi, to możecie zabić bez problemu. Tylko nie w mie...
Wyciągaj hajs z bankomatu.
No nie ma pieniędzy.
Tylko nie na komisariacie i na donatorze nie można.
Czemu nie masz pieniędzy, Faust? Czemu bez pieniędzy biegasz? Co to ma znaczyć? Władek? Zajmij się panem.
Gangster graba.
O nie.
Władek Wycior pogada z tobą.
Gdzie pieniądze za las?
Gdzie pieniądze?
Albo zabiorę twoje laczki.
To nie jego. A ty też gdzie pieniądze masz, co? Gdzie są pieniądze?
Jaki atak terrorystyczny.
<laughs> Gdzie macie pieniądze? Co tu robicie bez pieniędzy?
Faust. Pieniądze! Mój dług! Moje pięćset milionów.
Ech. Co, puszczamy ich, czy nie?
Będzie trzeba zabić. Bez pieniędzy to nie ma tak łatwo.
Nie no, puśćcie.
Uciekać mi stąd! To jak, <laughs> jak tamten spierdzielił.
Ten co?
<laughs> Wow, kurde, on ma ten.
Zabił, ej! Nie, czemu mnie powaliłeś? No nie!
Ciebie?
Strzela, no. A on strzela, ten typ.
Skubany.
Okradł mnie, o nie.
O, panie!
Zatrzymaj się.
Dostał.
Kurwa.
<laughs>
<laughs>
A, dwieście dziewięćdziesiąt tylko, no lol.
Jebaniec mnie okradł, no.
E, to tam...
Jak spierdalał, kurwa, aż się kurzyło.
Jak ok... O kurde.
Kurwa.
Ej, ale jak on cię ok... A, bo ja cię powaliłem, on cię okradł.
No. No, podbiegł, kurwa i...
No nie, no kurde. A to Bonkol, no nie, no kurde. Dobrze, no.
Przejechał cię? Przejechał grabę?
No. O Jezu. A nie wiem, czy chciał tak naprawdę, bo tak tutaj jechał, ja tak się wpierdzieliłem trochę.
Ale patrz, broń zniknęła.
O, trudno. <laughs> Ale jak mu zabrał kasę.